Yo, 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 yo. Ty jesteś producentem?
Nie, no chyba tak, chyba tak.
Nie no, chyba tak.
<laughs> Nie no, chyba tak.
<laughs>
Znamy się?
Presja kamery tutaj jest bardzo odczuwalna. Nie no.
Ja nie, ja jestem zmęczony. Nie ten, nie, daj, nie daję wywiadów jeszcze.
Jeszcze się...
Muszę się dogrzać.
Jeszcze, jeszcze nie zaczęliśmy, on już jest zmęczony, wiecie o co chodzi. No taka jest młodość dzisiaj.
Na mnie działa to na odwrót. Jak robię muzę, to nie jestem, a jak nie robię, to jestem.
Zauważyłem, że... A ja zauważyłem, że im młodszy e, współlas, tym bardziej jest zmęczony tym wszystkim. Ja mam w lipcu trzydzieści trzy, ja mam w lipcu trzydzieści trzy lata.
<laughs> Coś w tym jest.
E, a jestem mniej zmęczony niż to małolaty, co tu klepią bity i tak dalej. O co tu chodzi, kurwa?
Jakiś może ten, nie wiem co.
Mów głośniej.
Testosteron jakiś ma. <laughs> Nie, no, just kidding, Patryk only natural, czyściutki.
I'm not kidding, man.
<laughs>
Cieszy mnie to, że mocna treść trafia w moim kręgu
Mm.
do, do moich ziomali, bo znają historię od podszewki, nie? Wiesz, o co chodzi? I kiedy słyszą coś takiego pierwszy raz, no to mają takie ło, nie? I to jest najlepszy props, nie? Ło jest lepszym propsem niż ktoś by ci powiedział, ej stary, zajebiste to jest kurwa, ale flow.
No w chuj.
Lepsze jest ło.
Zgodzę się.
Ło wyraża więcej niż tysiąc słów. Kiedyś w mojej dłoni piwo i blunt, na słuchawkach pak albo beat nas. Za szerokie spodnie tu chcieli bić nas. Beztroskie wieczory bez insta. Te pierdolone iPhony zmieniły świat. Ja wolałem dialogi, klimat boiska.
Witam, siemanko, jesteśmy na Rapstreamie dwójce.
No.
Właśnie pierwszy numer poszedł.
Zaczynamy powiedzmy od tych lżejszych.
Da, dokładnie, dla ludzi, którzy... Bo,
Bitowo przynajmniej, bo później dopiero będzie hook, nie?
bo widziałem, że tam ludzie pisali, że chillowe, chillowe to ludzie...
Co się właśnie stało?
Oho.
O, to jest
O.
To, to jest zapowiedź tego, no.
właśnie to, co może mieć wpływ na...
Mm.
Będzie hook, no.
Dobra, co się wydarzyło przed chwilą?
Mówię, mówię prawdę. Przed chwilą się wydarzyło to, że zaczęliśmy RapStream dwa, wbiłem się do kabiny, Sabura przygotował sesję, nagrałem e, pierwszy utwór, czyli e, Real One. Z jednym błędem, była jedna pomyłka, dwie stówki poleciały dla Olafka. No i co, za chwilę robimy drugi utwór, tak? People Say, Leśny i A D Z na bicie. Zawsze będą dużo mówić, wiesz, będą mieli jakieś ale. Ja nie potrafię rozgryźć ludzi, którzy, którzy wchodzą na mój talerz. Te, szacunku nie da się kupić, więc, więc sobie zapracowałem. Ej, zawsze będą dużo mówić, uh, ja udam, że nie słyszałem.
O. Ej jo.
Jeszcze nie ogarniam, w którą stronę się te drzwi otwierają.
Zrobiłem to samo. Mówię, mówię, co jest kurwa, nie zamknęli mnie?
No tylko zamówiliśmy na wiesz, na...
Najważniejsze, że dobrze idą te tejki.
Tak.
No bo wiesz, jest stres. Ja nie powiem, że nie ma stresu, jest stres. Ej. Powoli się oswajam z całą sytuacją, wiesz?
No, bardzo dobrze.
Bo te problemy techniczne, kurwa, ta pogoda i w ogóle...
Jest dobrze.
Trochę mnie zdjęło.
Wy jak tam, panowie?
Czekam, czekam na te mocniejsze traki.
Bardzo dobrze. Nie tylko ty.
Pracuję przez całą dobę, siedem dni w tygodniu, wiesz, o co chodzi? Ja serio kocham to, co robię i liczę na odbiór, nie liczę nadgodzin. Bęk! O, jesteś.
A jestem.
Mnie zaskoczyłeś teraz, nie słyszałem cię.
No widzisz? Widzisz.
Nie chcę z wami wąchać, nie chcę z was poznać. A żyć jak wy, kurwa, absolutnie nie chcę. W domach żony, kurwi, żony na backstage.
Kurwy na backstage.
Tu hipokryzja wypływa dziś na powierzchnię. Żal mi ludzi, którzy wciąż wam okazują respekt. Śmieciowe newsy o frikach, bo to się klika i wszędzie te mordy ćpunów, nawet na batonikach. No, myślałem, że tak będę wyglądał po dziesięciu numerach, a wyglądam tak po pięciu, więc trochę nie dobrze.
No ten ostatni numer teraz.
Ale nowe tchnienie zaraz powinno we mnie wejść, takie wiesz.
I bardzo dobrze.
Nie no, było tak, było tak intensywnie, że nie ma co się dziwić, że trzeba odpocząć, ale naprawdę jest ogień. Jest ogień, no.
Polecamy tego Allegrowicza. <laughs>
Chciałbym znów mieć osiemnaście lat i beztrosko sączyć browar. Chciałbym móc to przeżyć jeszcze raz, nawet tobą się nie rozczarować. Chciałbym znów mieć osiemnaście lat i niczego nie żałować. Gdyby tak się dało cofnąć czas, bez odgojenia bym go cofał.
Znów uciekam z domu, mamo, wybacz mi. Raczej wrócę cały, nie zamykaj drzwi. Już chyba tracę dla niej głowę, to nie byle flirt. Będzie wszystko good i tylko kilka piw. Dobra, ekstra. To idę.
Jo, jakiś komentarz?
Taki, że to był który? Siódmy numer?
Chyba tak.
To był siódmy numer, moi kochani. Jest naprawdę nieźle. dwudziesta trzecia dwadzieścia jeden. No, są duże szanse, że wyrobimy się do pierwszej.
Jest bardzo dobrze.
Myślę, że tak.
No spokojnie.
No. Jeszcze trzy kawałki. Nie wylewam żółci w postach, wolę byś o mnie zapomniał. Kiedyś bym szukał atencji, obudziłbym cały Poznań. Dobra, wiesz co? Jest tak, jest problem y, głośnościowy, bo beat mi strasznie łupie, a wokal też jest taki trochę przesterowany. Także no, tylko to byśmy musieli ogarnąć, a, a zresztą sobie poradzimy. Chciałem skroić taki singiel, co wykręci parę baniek. Udostępnią go na stories i napiszą rozjebany. Chcę się rozdwoić i celować w łeb temu śliwie z dwadzieścia jeden pięć, bo to mógł być mój przełomowy rok, a doszło do rozpadu składu i spięć. Dziary A C nie znaczą nic, dla mnie C F to dziś powód, by żyć. Kuba wydziarał w Tajlandii to logo, a Jankes zawinął się, pękła ta nić.
E, Jakbyśmy się nie widzieli, bo wiesz, bo Ubera zamawiam, <laughs> także
No.
Ty chcesz iść zajarać
Trzymaj się, byku.
powodzenia, nie?
najpierw.
Bardzo miło, że wpadłeś, dziękujemy.
Spoko.
Chciałbym móc to przeżyć jeszcze raz, nawet tobą się rozczarować. Chciałbym znów mieć osiemnaście lat I niczego nie żałować. Gdyby tak się dało cofnąć czas, bez wątpienia bym go cofał.
Gdyby się dało cofnąć czas. Znów uciekam z domu, mamo, wybacz mi. Raczej wrócę cały, nie zamykaj drzwi.